Witam, Maciej Tarnowski, Akademickie Liceum Mistrzostwa Sportowego. W tym liceum zajmujemy się diagnozą sportową zawodników, którzy przychodzą do nas z różnych dyscyplin sportowych. Analizujemy ich pod różnymi względami, jeżeli chodzi o szybkość, siłę, wytrzymałość. Analizujemy również za pomocą analizatora składu ciała Tanita 780 AM, również OptoJump, który pomaga w diagnozie, jeżeli chodzi o skoczność. Również posiadamy inne aparaturę do pomiaru parametrów, o których wspominałem. W naszej szkole, w naszym liceum jest to bardzo ważne, dlatego że przychodzą sportowcy z różnych liceów, z różnych dyscyplin sportowych i dlatego też staramy się przeprowadzić te badania, żeby trenerzy mieli właściwy ogląd, podejście i wiedzieli, jak ułożyć plan treningowy, żeby znali możliwości danego zawodnika, żeby mogli określić jego stan, jeżeli chodzi o wydolność organizmu i przede wszystkim o parametry, które trenerowi podajemy.